Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj zaproponuję podczas tego live'a zaprezentowanie kolejnego olejku z serii apteczki domowej, a tym razem będzie to olejek, co może sugerować też moje ubranie, będzie to olejek On Guard. I o ile wcześniejsze olejki, pierwsze 6 olejków, o których Wam mówiłam z tej apteczki domowej doTerry, to były olejki składające się z jednej substancji. O tyle teraz po raz pierwszy zaproponuję i zaprezentuję mieszankę. I On Guard jest olejkiem, który składa się z 5 składników. W momencie, kiedy powąchamy ten olejek, to pierwsze takie nuty, które wyczuwamy, to jest cynamon i goździk. A niektórzy właśnie mnie zaskakują podczas warsztatów, bo są w stanie wyczuć takie nuty w tych mieszankach mniej oczywiste, więc niektórzy mówią już od razu dzika pomarańcza, a niektórzy czują wręcz te pozostałe dwa składniki, jakim jest rozmaryn i eukaliptus. Ale tak jak pomyślimy, że najbardziej co nam tutaj się rzuca do nosa, to tak naprawdę jest cynamon i goździk. I jak wąchamy ten olejek, to pierwsze co, to wiele z nas ma takie skojarzenie, że to są święta Bożego Narodzenia. Więc to jest tak naprawdę taki olejek bardzo, bardzo na czasie. Ale oprócz tego jego zalet jako takich czysto związanych z powonieniem, to jest to też bardzo silny olejek, jeżeli chodzi o wspieranie naszej odporności. Może powiem teraz dlaczego. Więc jakby te składniki, które zawiera ten olejek, działają bardzo silnie rozgrzewająco. I tak mamy cynamon i cynamon właśnie wspomaga krążenie i pracę serca. Działa też także zwalcza pasożyty czy świerzb. Sam cynamon, bo w tej mieszance to tego nie odczujemy, natomiast jak myślimy o samym cynamonie, to składa się on głównie z aldehydów i w tym momencie trzeba uważać, bo może działać podrażniająco na skórę, więc zawsze jak używamy tego olejku, też to pamiętajmy o tym, żeby robiąc masaż czy stóp, czy klatki piersiowej, używać oleju bazowego w postaci oliwy z oliwek albo oleju migdałowego na przykład. Kolejnym składnikiem takim podstawowym to jest właśnie goździk i goździk w swojej naturze ma silne działanie znieczulające. Nawet mogę Wam powiedzieć, że w Stanach Zjednoczonych został przez Amerykańskie Towarzystwo Dentystyczne zaakceptowany jako środek znieczulający.
Także formalnie już dostał taki tytuł, że tak powiem. Kolejną funkcją na przykład taką goździka to jest to, że wzmacnia mięśnie, gdzie w czasie choroby też często jakby potrzebujemy tego wsparcia. Następne składniki to rozmaryn i eukaliptus i to są takie dwa składniki, które jak myślimy o odporności, o jakimś przeziębieniu, to stanowią wsparcie naszego układu oddechowego i zatok. I w ten sposób właśnie działają. Natomiast zostaje tutaj jeszcze nasza ulubiona dzika pomarańczka i ta pomarańczka stymuluje układ odpornościowy oraz oczyszcza krew. I taki właśnie kompleks tych różnych olejków wpływa na to, że jest to bardzo silny środek pomagający nam w zwalczaniu infekcji i wzmacniający naszą odporność. Jak możemy go używać? Możemy go używać profilaktycznie, czyli w momencie, kiedy jest już taka okres jesienny, trochę plucha za oknem, zimno, to wtedy możemy na przykład taki olejek dodawać sobie do herbatki, jedną kropelkę dziennie. Możemy go też wsmarowywać w stopy, więc czy dzieciom, czy dorosłym bierzemy trochę oleju bazowego i wspaniale możemy wmasowywać w stopy, na których jest dużo zakończeń receptorów, więc w tym momencie właśnie jakby rozgrzewamy całe ciało i stymulujemy układ odpornościowy. Możemy do dyfuzora taki olejek rozpylać w dyfuzorze i wtedy pozbywamy się patogenów z powietrza. Co tam jeszcze? A, też ten goździk tutaj jest i dzięki temu ten olejek też jest świetny, jeżeli chodzi o płukanie gardła. Na przykład kiedy mamy dolegliwości związane z bólem gardła, to wtedy możemy fajnie tym olejkiem płukać gardło. Co Wam może jeszcze powiem, to to, że to jest taki bardzo szlachetny olejek i wartościowy i skuteczny w swoim działaniu. I na bazie tego olejku zostało też opracowane wiele innych produktów w doTerra i chociażby na przykład takie kapsułki. To już kiedyś pokazywałam, jak komuś jest łatwiej takie kapsułki spożywać niż olejek, no to na przykład są takie kapsułki, one są jeszcze dodatkowo wzmocnione oregano i czarnym pieprzem, także wiadomo, że oregano to też jest silny stymulant układu odpornościowego, bo powoduje, że Jest zwiększona produkcja białych krwinek i dzięki temu ten układ odpornościowy jest bardziej wydajny. Są też produkty do jakby czyszczenia powierzchni różnych w mieszkaniu i pasta do zębów, także doTerra też doceniła bardzo ten produkt i na bazie tego produktu powstało wiele dodatkowych wartościowych produktów. To nic, polecam bardzo serdecznie, gdyby ktoś chciał, to proszę piszcie, gdybyście potrzebowali jeszcze jakiejś informacji, to albo chcieli próbkę tego pięknego olejku, bo przepięknie pachnie na święta i właśnie pamiętam, że w zeszłym roku upiekłam na warsztaty pierniczki bożonarodzeniowe z tym olejkiem. Także to jest taki zapach świąt i fajnie jakby się znalazł w naszych domach i jeszcze tak dodał takiej miłej atmosfery świątecznej dla każdego. To nic, no dziękuję bardzo i jesteśmy w kontakcie. Pozdrawiam.